COMENIUS to program dotyczący edukacji na obszarze Unii Europejskiej, ponieważ jest programem realizowanym ze środków Unii Europejskiej. Głównym zadaniem programu COMENIUS jest między innymi szkolenie nauczycieli przez wspieranie europejskich projektów doskonalenia zawodowego prowadzące do wzrostu poziomu nauczania. Duży nacisk kładziony jest na prowadzenie nowoczesnych metod nauczania, w tym technologii informatycznej. W ramach projektu prowadzona jest także wymiana uczniów, która ma stymulować współpracę między szkołami oraz promować wymianę doświadczeń i dążenie do wzajemnego uznawania stopni, świadectw i dyplomów, kładąc szczególny nacisk na współpracę w dziedzinie edukacji międzykulturowej. Pierwsza edycja projektu COMENIUS zakończyła się w dwa tysiące siódmym roku. Drugi etap programu przewidziany jest do dwa tysiące trzynastego. W pierwszej i drugiej edycji projektu COMENIUS uczestniczy Zespół Szkół imienia Anny Wazówny w Golubiu-Dobrzyniu. Tym razem szkoła współpracuje ze szkołami z Danii, Anglii, Norwegii, z Włoch i Grecji.
Will be working in Gosia's classroom, which is
W kwietniu w Wazównie odbyło się spotkanie podsumowujące dotychczasową współpracę uczniów i nauczycieli z tych krajów.
Na każdym spotkaniu, tak jak i dzisiaj tutaj Państwo widzą, na zajęciach uczestniczą uczniowie z naszych szkół partnerskich, czyli ze szkoły w Danii w Haderslev, z, ze szkoły w Norwegii w miejscowości Larvik, z Aten z Grecji, uczniowie z miejscowości Carrara we Włoszech i oraz z nami są również nauczyciele z tych szkół oraz ze szkoły Akademii trzysta sześćdziesiąt z Sunderlandu w Anglii. Oczywiście wraz z uczniami są również uczniowie nasi polscy, ci, którzy goszczą uczniów z, ze szkół partnerskich. Każdy uczeń ze szkoły jest, ma swojego partnera tutaj w Polsce, jest z nim przebywa w szkole oraz po południu w domach.
Speak in English, uh, Polish.
No.
First in Polish and later to English, okay? <laughs> E, trudno jest mówić po polsku?
Ja.
I, e, tak.
Tak.
<laughs> E, It's difficult to speak in Polish.
Tak. Yes.
Każde spotkanie ma na celu podsumowanie pewnej pracy, którą robimy w szkołach, pomiędzy jednym spotkaniem a drugim. Czyli tym razem podsumowujemy część dotyczącą zdrowego trybu życia i zdrowia ogólnie rzecz biorąc. Dzisiaj prezentowane były już filmy, prezentacje oraz podsumowanie wyników ankiet dotyczących zdrowego trybu życia w krajach partnerskich.
I'm Rolf Dag Hansen from Norway, from a small town called Larvik, south of
Nazywam się Rolf Dag Hansen i jestem z Norwegii. Pochodzę z małego miasteczka Narvik, położonego na południe od stolicy Oslo. Jestem nauczycielem klasy dziesiątej. Uczestniczę w projekcie COMENIUS od dwóch lat. Byłem z wizytą w Golubiu-Dobrzyniu już raz podczas wizyty przygotowawczej, kiedy planowaliśmy wspólny projekt. Było to w dwa tysiące dziewiątym roku.
Czego dzięki realizacji projektu nauczyli się moi uczniowie? Bardzo wielu rzeczy. Myślę, że najistotniejszą rzeczą było poznanie innych uczniów, tego jak żyją, co jedzą, historii krajów, z którego pochodzą, czy szkół, do których uczęszczają. Hasłem Comeniusa było bądź świadomy globalnie i myślę, że uczniowie zyskali szeroką świadomość.
Hello, my name is Spiros Kordos. I'm from Athens, the capital of Greece.
Dzień dobry, nazywam się Spiros Kordos i pochodzę z Aten, stolicy Grecji.
Um, Comenius project is a very good opportunity to meet new people and uh, discover a new country and culture.
Projekt Comenius jest bardzo dobrą szansą na poznanie nowych ludzi i odkrycie różnych kultur.
To this occasion, Poland is the destination.
Teraz mamy okazję odwiedzenia Polski. Jest to fajny i interesujący kraj.
It seems to be a nice and, and interesting country.
Poznałem wielu uczniów, z którymi rozmawialiśmy na temat naszych krajów.
Uh, it's a very good chance to meet new people and um, talk about your civilization.
W Polsce moim gospodarzem jest Janek, który jest bardzo fajny. Dużo nas łączy i myślę, że miło spędzimy wspólny czas.
Hello, my name is Maiken Nielsen. I'm from Denmark. Um, I'm from a town close to the German border, just half an hour, forty-five minutes north of the German border. I teach at a school called Sankt Severin School.
Witam, nazywam się Maiken Nielsen i jestem z Danii. Mieszkam w miasteczku położonym w pobliżu granicy z Niemcami.
Uh, it's a school from kindergarten class until ninth grade, and we are around seven hundred fifty students.
Uczę w szkole Sankt Severin Skole. Do naszej szkoły uczęszczają uczniowie od przedszkola do klasy dziewiątej.
I am the coordinator for this project back at our school in Denmark, and I'm teaching year nine, and it's also the students going on the trips, they are year nine.
Szkoła liczy około siedmiuset pięćdziesięciu uczniów. Jestem koordynatorem projektu Comenius w mojej szkole. Uczniowie biorący udział w mobilnościach Comeniusa to uczniowie klasy dziewiątej, którą uczę. Zazwyczaj nasi uczniowie nie mają możliwości uczestnictwa w wycieczkach zagranicznych.
Usually we don't have the opportunity to bring our students on trips to foreign countries, so this is a great opportunity for the students to experience new cultures.
Ten wyjazd jest więc dla nich doskonałą możliwością poznania nowych kultur. Nasi uczniowie często wyjeżdżają na wakacje za granicę, ale rzadko do krajów, które zaangażowane są w nasz projekt Comenius.
They usually go on vacation, but maybe not the countries involved in this project.
Nasi uczniowie posługują się językiem angielskim, chętnie i bez obaw, jednak zazwyczaj w domu i w szkole.
Our students are quite confident in speaking English, but
Podczas wyjazdów Comeniusa młodzież ma okazję porozmawiać z ludźmi z innych krajów, poznania ich kultur, podzielenia się wiadomościami o naszym kraju.
they do it at home, they do it in class, and this is a way to speak with people from other countries, getting to know more about their culture, um, sharing information about our own country.
W ramach realizacji projektu rozmawialiśmy o wodzie, energii, oczyszczaniu ścieków czy recyklingu. Dzięki projektowi uczniowie nabrali pewność siebie podczas prezentowania swoich prac.
Um, we've talked about water and energy, sewage, recycling, and what they've gained from this project is that they become more confident in presenting things.
Co prawda już wcześniej byli w tym dobrzy, ale teraz mieli okazję sprawdzenia się i dzięki ocenie prac poznania swoich mocnych stron. Uczniowie nawiązali nowe przyjaźnie z ludźmi z różnych stron świata.
They've always been good at it, but now they actually see how good they are.
Mam nadzieję, że w przyszłości te znajomości będą kontynuowane.
Um, they've got a lot of feedback about
Uh, hi, I'm Selene and I come from uh, Italy, uh, from Carrara in Tuscany. I, I attend uh, lessons
Cześć, mam na imię Selen i jestem z Włoch, z miasta Carrara w regionie Toskanii. Jestem uczennicą liceum. Teraz jestem w Polsce w ramach realizacji projektu Comenius. Zatrzymałam się w domu Sylwii, która jest uczennicą z Polski. W lutym uczestniczyłam również w wyjeździe do Norwegii, co było świetnym doświadczeniem. Podczas wyjazdów mamy okazję poznania dziewcząt i chłopców z różnych krajów, między innymi Danii, Anglii czy Norwegii. Takie wyjazdy pozwalają nam szybciej dojrzeć, poznać zwyczaje krajów, w których przebywamy, a przede wszystkim poznać innych ludzi z całej Europy.
Do you like our castle?
Uh, yes, tomorrow we visit it.
Yes. We will visit tomorrow. It's very beautiful.
Nasz projekt podzielony był na kilka części. Pierwsza część dotyczyła naszego dziedzictwa kulturowego. Następna część dotyczyła zagrożeń związanych z ekologią, czyli zagrożeń związanych z wodą, z energią, z zanieczyszczeniem środowiska. Następnie rozważaliśmy tematy dotyczące segregacji śmieci i zdrowego odżywiania się. I tak jak wspomniałam już wcześniej, w Polsce podsumowujemy część dotyczącą zdrowego trybu życia. Chcemy, aby nasi uczniowie uświadomili sobie, w jaki sposób, co pięknego widzą wokół siebie, co, co dostrzegają, jakie zabytki mamy wokoło oraz przyrodę, a następnie jakie są zagrożenia związane właśnie z działalnością człowieka.
Przez najbliższe kilka dni będziemy bardzo zajęci. Już w tej chwili młodzież wykonuje jedno, jedno z zadań, mianowicie mapę, mapę mentalną zdrowego życia, zdrowego żywienia oraz przygotowuje baner, który będzie podsumowaniem całego naszego programu. Następnie nauczyciele będą musieli zebrać się i pomyśleć, zrobić pewien plan napisania petycji do władz lokalnych, które, która to petycja będzie również podsumowaniem wszystkich dotychczasowych punktów, które były zrealizowane. Chcemy pokazać przepiękny zakątek, jakim jest szafarnia. Mamy umówionego pianistę, który da krótki koncert. Następnie pojedziemy do Karbówka i jeszcze po drodze chcemy zobaczyć, jak wygląda i jak, jak funkcjonuje fabryka produkująca, zakład produkujący zdrową żywność w Ciechocinie BioFood. W kolejnych, w kolejnych dniach zwiedzać będziemy Toruń oraz zwiedzać będziemy przede wszystkim Starówkę Toruńską, która wpisana jest na listę Światowego Dziedzictwa, która również była elementem naszego kończącego się programu. Pracy jest jeszcze sporo i ja myślę, że wypełni ona wszystkie te dni, które przed nami. Ostatecznie żegnać będziemy się już w sobotę, kiedy Grecy odjeżdżają, a większość z naszych gości opuszcza Golub-Dobrzyń w niedzielę rano. Będziemy za nimi tęsknić.
What kind of sports do you? What will you do today?
We don't know.
I don't know. <laughs> We are with the family.
Host family.
Yes, and then we will go to pizzeria with uh, Justina and Victoria.
We have a free afternoon